Najpoważniejsze przestępstwa minionego tygodnia jak zwykle w Kronice Kryminalnej. Agnieszka Borowska, witam Państwa. Jak działają handlarze bronią i kim są? Jak broń wędruje przez granicę? Pokażemy niesamowitą sprawę nielegalnych handlarzy bronią. Międzynarodowa grupa przestępcza, wielkie pieniądze i niepublikowane dotąd zdjęcia akcji Straży Granicznej na Śląsku. Dzisiaj pokażemy także historię jubilerów z Warszawy, którzy chcieli bronić swojego dobytku, ale narazili życie. Najpierw wydarzenia w skrócie.
Rodzinna tragedia w Sierakowie w województwie wielkopolskim. W Nowy Rok 18-letnia Justyna i jej 19-letni brat Arkadiusz zabili swojego wujka. Nastolatkowie twierdzą, że groził im brzytwą. Bronili się metalowymi rurkami. Na twarzy i głowie ofiary stwierdzono co najmniej kilkanaście ciosów. Później dziewczyna sama zawiadomiła policję o zabójstwie. Strzelanina na warszawskim Bemowie. Przed zakładem fryzjerskim została trzykrotnie postrzelona kobieta. Policja szybko zatrzymała podejrzanego. Okazał się nim były mąż ofiary. Motywem ataku były prawdopodobnie nieporozumienia rodzinne. Ranna w udo kobieta trafiła do szpitala. Jej życiu nie zagraża niebezpieczeństwo. Czterech uzbrojonych bandytów napadło na bank w Wesołej na Mazowszu. Przestępcy wtargnęli do placówki, sterroryzowali klientów i pracowników banku i zrabowali około 100 tysięcy złotych. Policjanci z Centralnego Biura Śledczego zatrzymali trzech celników z Włocławka podejrzanych o współpracę z gorzowską grupą przestępczą. Gang sprowadzał luksusowe samochody. Celnicy umożliwiali zaniżanie opłat granicznych. Na każdym aucie przestępcy zarabiali nawet 80 tysięcy złotych.
Zaczynamy od wyjątkowej sprawy rozpracowanej przez Straż Graniczną. Kiedy na Śląsku zatrzymano międzynarodową grupę zajmującą się przerzutem broni i narkotyków, podejrzewano, że ma ona związek z działalnością terrorystycznej organizacji Szare Wilki. W błąd policjantów wprowadził tatuaż jednego z zatrzymanych. Teraz już wiadomo, że kilkunastoosobowa grupa, w skład której wchodzili Turcy, Ormianie, Arabowie, a także Polacy, nie ma nic wspólnego z wielkim terroryzmem, ale jest doskonale zorganizowaną siatką, która na Śląsku urządziła sobie bazę. Siatką przemytników broni.
Ta historia nigdy nie ujrzałaby światła dziennego, gdyby nie kontrola Straży Granicznej na jednym z przejść na Podbeskidziu. Wtedy po raz pierwszy wpadł kurier przewożący broń na zlecenie tajemniczej tureckiej organizacji. Jak się okazało po żmudnym śledztwie, zleceniodawcą tego przerzutu i kilku innych był Ercan O., szef siatki przemytników broni, oficjalnie szanowany biznesmen, który związał się z Polką. Ercan zebrał wokół siebie Turków, Arabów i Ormian. Polacy wykonywali dla niego małe zlecenia, na przykład pobicia niewygodnych dla gangu.
Specyfiką tej grupy było to, że są to ludzie, którzy mimo obcej narodowości nie rzucali się w oczy. To nie byli ludzie, którzy przyjeżdżali z kijami baseballowymi, byli ładnie ubrani w, powiedzmy, kurtki skórzane czy garnitury, natomiast to